Poręczne portfeliki, które wejdą do każdej torebki. Tutaj parę pasków kwiatowych odmierzonych. Szerokości portfelik ma 11 cm, długości ma ponad 50, poskładane, zaprasowane, poprzeszywane są. Tutaj, żeby miały właśnie przegródkę, naokoło złożone i przeszyte też. Tak wyglądają po zszyciu. Tutaj już przygotowane do zatrzasków, żeby dobrać kolorystykę. A tu oczywiście już są takie w groszki, w kwiatki, w różne w kwiatuszki ciemniejsze, jaśniejsze, wiosenne i takie poziomki. Oczywiście tutaj widzicie, jak wyglądają w środku. Są z przegródkami dwiema albo tylko jedną. Wejdą karty i pieniądze, albo po prostu wejdzie tylko wszystko do jednej przegródki. Tak jak tutaj widać, karty i pieniądze włożymy i możemy zapiąć i włożyć sobie do torebki. Tak wyglądają portfeliki robione na maszynie uszyte.